Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, znalazłem pewien materiał w sieci. Materiał dotyczący wywłaszczenia złota, które właśnie miało się wydarzyć w Chinach. Niestety nigdzie nie można znaleźć potwierdzenia tej informacji, więc póki co traktuję ją trochę jak kaczkę dziennikarską. Niemniej w tym przekazie, link do materiału macie w opisie tego filmu, w tym przekazie znajduje się pewna ilość informacji prawdziwych, informacji, o których już mówiłem wcześniej. Czyli na przykład takie, że China Gold sprzedawało fałszywe złoto, złoto, które biżuterię lokacyjną i sztabki złota, które były fałszywe. I potem okazywało się, że to nie jest China Gold jako firma China Gold, tylko China Gold udzielała franszyz różnym podmiotom i to te podmioty sprzedawały podobno na takie fałszowane złoto, złoto, które zmieniało barwę po jakimś czasie, no co świadczyło o tym, że to nie jest złoto, tylko to jest złocone. I to jest potwierdzone generalnie z różnych źródeł. Różne źródła mówiły o tym wielokrotnie, więc można twierdzić, że tak się rzeczywiście działo. Podobno China Gold o tym nic nie wiedziała, tylko właśnie to byli nieuczciwi franczyzobiorcy, no ale jednak niesmak pozostał. W tym materiale jest dużo informacji mówiących o tym, że Chiny kłamią w swoich sprawozdaniach dotyczących rezerw złota, że oni mają zbyt mało złota w stosunku do tego, ile rzeczywiście jest w ich skarbcach. Znaczy mają mniej złota niż deklarują, że mają. Dzieje się tak dlatego, czy niektórzy analitycy mogą dać się zwieść, dlatego że firmą importującą złoto jest China Gold, a firmą Ludowy Bank Chin jest firmą, nazwijmy to firmą, która, czy instytucją, która przechowuje złoto, rezerwy złota. W związku z tym niektórym się wydaje, że jeżeli China Gold kupi jakąś ilość złota, a Ludowy Bank Chin zgłosi, że ma tam jakąś rezerwę, to te dwie sumy się, znaczy te dwie ilości złota się dodają do siebie. W związku z tym ilość tego złota wychodzi większa. Natomiast prawda jest taka, że China Gold jest jedyną instytucją, która sprowadza złoto do Chin. Nikt inny nie ma prawa tego robić. Tak samo jak eksport złota lokacyjnego. Wolno z Chin prywatnie eksportować jedynie biżuterię.
Natomiast złota lokacyjnego nie wolno, jedynie może to robić China Gold. No i w związku z tym podobno okazało się, że tego złota jest zdecydowanie za mało. No a Chiny, ponieważ potrzebują złoto do tego, żeby zrobić sobie tą walutę The Unit, po prostu podjęły decyzję o tym, że skonfiskują ludziom złoto. Przebiegało to w taki sposób, że był jakiś obszar, na którym znajdowała się pewna ilość skarbców ze złotem. Wkroczyło tam wojsko, otoczyło ten obszar, wkroczyło do skarbców i no i tyle. I tyle złoto widziano. Ludziom, no, tym, którzy to mieli, po prostu to złoto przepadło. Złoto przechowywane w skarbcach jakichś zewnętrznych, ewentualnie będące jakimś fundusz, powiązane z jakimiś funduszami, które gromadzą duże ilości złota, to złoto po prostu przepadło. Ludzie stracili to właściwie z minuty na minutę. Oprócz tego tam gdzieś jeszcze mówiono o tym, że ludzie usiłują zorganizować czarny rynek, ale to też nie jest takie proste, bo ludzie, którzy chcą eksportować złoto nielegalnie, też są przez władze wyłapywani i duża ilość złota jest konfiskowana. No oprócz tego jeszcze po drodze, o tym Was informowałem, wybuchł skandal związany z tym, że chińskie banki w tym momencie sprzedają złoto, zdarza się, że sprzedają sztabki złota, które są fałszywe, które zawierają ren. Tak naprawdę nie są stopem złota, tylko są stopem złota i renu. Pokazywałem, jak ren się zachowuje podczas badań. Badania spektrometrem takiej sztabki wskazują, że mogą wskazywać, te spektrometry, które są zbudowane w oparciu o jeden licznik proporcjonalny, mogą się pomylić, mogą pokazywać, że ren jest złotem. W związku z tym, zresztą tak samo jak mogą pokazywać, że platyna jest złotem, to już sobie też wypróbowałem. Mogę Wam to kiedyś też zaprezentować tutaj podczas doświadczeń. Oczywiście takie materiały, te najlepsze materiały zawsze są wyłącznie dla wspierających. Ale być może kiedyś zorganizuję taki materiał, pokażę i w jaki sposób można tak ustawić spektrometr, że będzie pokazywał, że platyna jest złotem. To jest możliwe i w ten sposób też można ewentualnie kupujących oszukiwać, prawda? Pokazać im, że dać im złoconą platynę i twierdząc, że to jest złoto, jeszcze pokazać im wynik ze spektrometru, że złocona platyna jest złotem. Także tutaj fałszerze mają dość spore pole do popisu i to mogą jeszcze tak fałszować, że wydaje się, że jest wszystko ok. W przypadku Renu jest jeszcze bardziej skomplikowana sprawa, dlatego że ren wymieszany ze złotem tworzy superstop, który jest Właściwie nierozróżnialny od złota, tak na pierwszy rzut oka. I w związku z tym banki najwyraźniej kupiły z rynku trochę takiego surowca, a następnie wystawiły to do sprzedaży, ludzie kupili. No i już przy kolejnej sprzedaży tych użytkowników, tych stakerów, którzy mieli to złoto, złoto zostało porządnie sprawdzone, no i to porządne sprawdzenie wykazało, że to nie jest złoto. W takiej sytuacji oczywiście nic się nie da zrobić, no bo każdy, kto widzi, że no kupiłeś w banku, w takim razie kupiłeś sztabkę oryginalną, a to ty jesteś oszustem teraz, bo przychodzisz i z oryginalnym dowodem zakupu usiłujesz sprzedać sztabkę, która jest fałszywa, która nie jest tym, co kupiłeś. Dlatego właściwie tutaj ludzie, którzy stracili pieniądze, są na straconej pozycji. Ciekawe, jaką ilością tego materiału rynek został nafaszerowany, ponieważ sztabek jako takich nie wolno wywozić z Chin. W związku z tym póki co na innych rynkach taki materiał się nie pojawił. Jeżeli on zostanie przetopiony w biżuterię i ta biżuteria zacznie się pojawiać na innych rynkach, no to wtedy jest możliwość, że takie oszukiwane złoto też się pojawi tutaj w Europie. Trzeba po prostu uważać, trzeba sprawdzać, co się kupuje, bo no, to jest podstawowa zasada. Sprawdzamy to, co kupujemy. Kupujemy i przed sprawdzeniem nie kupujemy po prostu. Dlatego zawsze trzeba kupować tylko i wyłącznie złoto, do którego mamy dostęp. Czyli przychodzimy sobie do sprzedającego, dostajemy, zawsze o tym Wam mówię, dostajemy złoto do ręki, sprawdzamy, czy to jest to, co mówi się nam, że jest, a następnie dopiero za to płacimy. To jest sprawa bardzo istotna. Cóż jeszcze w tym materiale mamy jeszcze dużo, dużo innych informacji. Odeślę Was tam, bo jest to, myślę, sprawa ciekawa. Jeżeli to jest tylko jakiś przekaz propagandowy, ponieważ po pierwsze znalazło się to na portalu, czy tam na kanale, co do którego nigdy wcześniej nie słyszałem, że ani żadnych treści odnośnie złota tam nie znalazłem, od nich do mnie nie dotarły. Po drugie, nie można tego nigdzie potwierdzić. Po trzecie, oni sami tam mówią, że wszystkie informacje o tym zostały natychmiast usunięte, łącznie z tym, że usuwano kanały ludziom, którzy relacjonowali te zdarzenia, usuwano z mediów społecznościowych twórców, którzy tworzyli te treści spotykały jakieś nieprzyjemności właśnie związane z władzą i z policją. Mieli jakieś problemy właśnie dlatego, że mówili o tym wydarzeniu polegającym na wywłaszczeniu pewnej ilości złota znajdującej się w jakichś skarbcach. Wszystko jest takie trochę enigmatyczne, trochę informacji, które są nie do potwierdzenia, trochę informacji prawdziwych. Wygląda to trochę na przekaz propagandowy, no ale zobaczymy. Zobaczymy, czy to się będzie potwierdzać. Zobaczymy, co się będzie działo. Ostatnio rzeczywiście dziwne rzeczy dzieją się w Chinach dotyczące właśnie złota. Mówiłem Wam o tym, że kiedyś zgłoszono 80 ton fałszywego złota, że jakaś firma nafaszerowała banki taką ilością fałszywych sztab. Następnie pojawiła się informacja, że to jest 90 ton i następnie, że 110 ton. Z jakichś tam wyliczeń, które już kiedyś Wam robiłem, okazało się, że to 80 i 90 ton to mogły być dwa różne wydarzenia. W takim razie pytanie, czy te trzecie 110 ton złota, których gdzieś tam brakuje, bo po prostu były fałszywe, jakaś firma robiła depozyty, czy pożyczki lombardowe w oparciu o depozyty fałszywego złota, czy to jest kolejny event tego rodzaju i to kolejne 110 ton, które trzeba w jakiś sposób odzyskać. No fajnie jest, jeżeli władza prowadzi skup złota od ludności i po prostu płaci uczciwie za to złoto. Problemem jest, to wtedy nie jest, znaczy problem nie jest problem, jeżeli władza to robi uczciwie, natomiast jeżeli władza zaczyna konfiskować, no to pokazuje charakter władzy. No to jest, no właśnie, to jest typowe, tak, że jeżeli potrzeba, to się wtedy konfiskuje. Tam jeszcze jest jedna informacja mówiąca o jakichś przepisach, które mają ograniczyć ilość posiadanego złota przez Chińczyków do 50 gram, czyli to jest półtorej uncji, niewiele ponad półtorej uncji. No byłoby to też dziwne i to całego złota, i złota lokacyjnego, i złota jako biżuteria. Pamiętajcie, że oni tam mają cyfrowego juana. Waluta cyfrowa sprawia, że jeżeli się nie zgłosi złota, to nie będzie można go sprzedawać. Po prostu ono będzie nielegalne. W związku z tym zaczyna się tym ludziom robić problem, szczególnie mając na uwadze to, że oni kupują złoto, w którym lokują pieniądze. To jest dla nich sposób na przechowywanie oszczędności, szczególnie mając na uwadze to, że banki ostatnio tam co chwilę są jakieś informacje, że pada jakiś bank i ludzie tracą oszczędności. W związku z tym ludzie wycofywali te oszczędności i ustawiali się w kolejkach po złoto, co zresztą naganiacze tutaj w Europie i w Stanach Zjednoczonych skrzętnie wykorzystywali, pokazywali te wielkie kolejki w Chinach ludzi rzucających się na złoto, że złota lokacyjnego nie było, więc kupowali biżuterię w charakterze lokacyjnym i to tak miało być, ale to nie było dlatego, że ludzie tak bardzo lubią złoto, tylko po prostu banki zaczęły padać, te pomniejsze, w tym momencie coraz większe banki mają problemy i o tym się mówi w mediach społecznościowych, więc to też jest niepokojące, że ci ludzie teraz, którzy kupili złoto, będą musieli je, no nie wiem, oddać, zapewne oddać, skoro inne jest zajmowane złoto bez odszkodowania ze skarbców, większych skarbców, to tak samo ludzie będą musieli oddać to, co mają więcej powyżej 50 gramów. Zobaczymy, do czego to doprowadzi. Zapewne spowoduje, że znowu Chińczycy zaczną zbierać w celach oszczędnościowych coś innego. Zobaczymy co. Może też jakiś metal, może zupełnie co innego. To czas pokaże. W każdym bądź razie jeszcze raz namawiam Was do tego, żebyście oglądali tamten materiał. Oczywiście to może być propaganda. Propagandowe informacje robi się w ten sposób, że podaje się część informacji prawdziwych, część nieprawdziwych i część takich wątpliwych albo częściowo prawdziwych. I robi się to po to, żeby uwiarygodnić taką informację. Może to być oczywiście taka propaganda związana z ostatnim szczytem BRICS i z chęcią pokazania, że to nie ma sensu. Generalnie w mojej ocenie ma to sens, to jest po prostu robienie nowej żelaznej kurtyny i wytyczanie tej nowej żelaznej kurtyny, która ma spowodować, że będą dwa bloki, które będą się zwalczać nawzajem. Czyli teraz jest pytanie, kto przechodzi do bloku wschodniego, tylko że teraz już nie będzie blok wschodni z Rosją, tylko blok wschodni z liderem w Chinach. No i nowa żelazna kurtyna i konieczność zbrojeń, no bo zbrojenia Stanom Zjednoczonym są na rękę po to, żeby ci członkowie tego bloku po zachodniej stronie żelaznej kurtyny kupowali duże ilości broni właśnie od Stanów Zjednoczonych, no bo to się im wtedy opłaca. To jest jedyny sposób na to, żeby oni mogli spłacić swoje zobowiązania.
No a z drugiej strony, po drugiej stronie zostaną właśnie te państwa, które będą po tamtej stronie żelaznej kurtyny. No i tam no to się będą już działy różne, różne rzeczy, nie wiadomo jakie. Być może właśnie konfiskaty złota będą w tych krajach na porządku dziennym, bo to może też się tak zdarzyć. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zadać na czacie. Czat działa w tym momencie. Fiolicha, cześć, witaj. Sportowy, witaj sportowy. No, ja widzę w tej chwili 125 osób, już widziałem około 200, ale zmienia się tak szybko, że skokowo, że trudno mi coś o tym mówić. Zresztą na początku zaczęło się, ja długo miałem 0, a wyście do mnie pisali już tutaj, więc no w tej chwili jest 72 nagle, a było 125. Okej, Stanley, witaj Stanley. Niezła afera z Mennicą 24. Ta afera nie jest niezła, ta afera jest dość przykra. Pokazuje stan rynków dealerskiego w Polsce i właściwie ten materiał, który, ponieważ ktoś mi tam wrzucił linka do materiałów, które przesłał finansowy Preppers. Ja to oglądnąłem, no i to rzeczywiście włosy się jeżą na głowie. Jeżeli tak wygląda rynek dealerski w Polsce, jak wynika z tych wypowiedzi, to ja bym bardzo nie chciał inwestować w złoto lokacyjne na takim rynku. To wygląda na to, że w każdej chwili można zostać albo odciętym od swojego złota, albo odciętym od możliwości sprzedaży złota. I zresztą o tym opowiem już nie w tym wejściu, miałem o tym mówić, ale to by trwało zbyt długo. Myślę, że w jakichś kolejnych wejściach będziemy to sobie omawiać. Właściciele kapitału światowego muszą ciągle tworzyć dwie barykady. Znaczy to jest możliwe, że w ten sposób. No, zwróćcie uwagę, że na właśnie upadku, dopóki była kurtyna, żelazna kurtyna, no to Europa się zbroiła. W momencie, kiedy kurtyna żelazna opadła, nagle się okazało, że Europa przestała przeznaczać odpowiednie środki na zbrojenia. No i to wkurzyło Stany Zjednoczone. Generalnie Trump o tym mówi jasno i wyraźnie. Macie mieć broń na to, żeby bronić się samemu. Możemy tylko i wyłącznie pomóc, jeżeli będziecie bronić się sami. No i teraz już się państwa zaczynają zbroić powolutku, więc to jest woda na młyn amerykańskiego przemysłu.
Aha, to tutaj kogo się wystawia na świecznik? Znaczy zawsze na świecznik wystawia się osobę, która jest odpowiednio fotogeniczna i mówi, i nie zacinając się. To jak rozstawianie szachów. No tak, ja wiem, może nie do końca jak szachy, ale niech będzie, to porównanie z szachami jest zawsze śmieszne. Dobra, słuchajcie, kończymy live. Zapoznajcie się z tym materiałem. Pomyślcie sobie o tym, co władza może. To, co opowiadają wam naganiacze, że władzy się nie opłaca zrabować złota od swoich obywateli, to jest bzdura. Wielokrotnie to było robione. Wszelkiego rodzaju rekwizycje są na porządku dziennym. Generalnie dzieje się to też cały czas, dlatego że ludzie, którzy na przykład nie płacą podatków, są wywłaszczani z majątku, więc władzy się to opłaca i władza to robi. To jedynie jest tylko taka zasłona dymna, że przecież nie będzie się im opłacało wysłać każdemu do domu policji po jego złoto. No każdemu nie, ale może się udać tak zablokować sprzedaż, że będzie można to złoto tylko oddawać po jakiejś bardzo zaniżonej cenie albo za kwitkiem. Tak? Oddał złoto, jest wzorowym obywatelem. Więc to jest niestety, to niestety jest ryzyko, które każdy staker musi brać pod uwagę, kupując sobie złoto. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na transmisję o 17:05. W ciągu dnia transmisję o jakichś porach dotyczące bieżącej sytuacji w branży jubilerskiej, wydobywczej, w branży złota i wszystkim, czym interesujemy się na tym kanale. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.